Siemanko kochani, witam Was w kolejnym sucharze. Zapraszam na sałatkę. Sałatka z buraka, fety. Może dodamy jeszcze goat cheese. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Dobra, lecimy. Mamy sałatkę. Myta sałata, myta. Dobra. Dodamy teraz sałatki. Troszeczkę. Wszystko na zdrowo. Co by nie było. Co by nie było tutaj, kochani, odstawimy sobie to tu, to tu. Tak, żeby to trochę wyglądało, postawimy o. Dobra. Teraz lecimy sobie z szarlotką. Obierzemy szarlotkę, cebulkę. Potniemy. Mamy szarlotkę pociętą. Proszę bardzo. Ogóreczka. Pyk. Obcinamy. Sałatka na szybko robiona. Warunków dobrych nie mam, bo jest mała kuchnia, ale jest coś. <clears throat> Zawsze jest coś. Ogóreczki mamy pocięte, teraz obmyte pomidorki weźmiemy. Na 4 je weźmiemy, bo są spore. Ten jest mały, ten jest duży. O, splaszczyłem go.
Proszę bardzo. Teraz weźmiemy fetę. Serek feta standardowo. Ulubiony. Ulubiony serek tygrysków. Mamy. Teraz go pokruszymy, już go nie będziemy kroić. A koziego sera to do następnej sałatki zrobimy. W następnym odcinku. Prawdopodobnie przed wylotem do Polski. O, proszę bardzo. Przemieszamy wstępnie. O, dobry serek. Lubię coś czasami przekąsić podczas robienia. Dobra. Teraz, co by nie było, mamy buraczki, musimy je podsączyć i przyszykować je. O Jezusiu kochany, zrobimy dzisiaj sałatkę. Dobra, mamy buraczki. Teraz je pokroimy w kosteczkę. Taką grubszą. A buraczki są bardzo zdrowe na raka. Także życzę Wam smacznego. I co by nie było, jeżeli oglądacie, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny.
I konto będzie sobie rosło. Czym więcej będzie komentarzy, tym większy zasięg będzie. A wiem, że mnie lubicie. Dużo osób mnie lubi. Widzicie mnie na live'ach. Na patologię nie pozwalam. Patologię trzeba tępić. Prawda? Także jemy buraczki, kochani. A buraczki są zdrowe. Dużo buraczka. Sałatki akurat na 2 dni mi starczy. Już mi zeszło 4 kilo. Schudłem, więc jest dobrze. Dieta musi być, tylko że w piątek lecę do Polski i tego się boję, że tam mogę przytyć z powrotem. Ale tutaj będzie dietka. Zero alkoholu, zero kebabów. W Polsce no będą kebaby, bo będę wam nagrywał. Kebaby, jedzenie gdzieś po restauracjach. Dobra, mamy tu przyszykowane. Proszę bardzo. Teraz tak, dodamy trochę tutaj soli. Trochę soli, co by nie było. Dodamy trochę pieprzu. Dodamy trochę pieprzu. I teraz będziemy słonecznik prażyć. Mamy patelnię, rozgrzewamy patelnię, trochę słonecznika do sałatki. Podpieczemy go na złoto. Słonecznik już się nam praży ładnie. Już się robi złocisty. Pięknie dochodzi. Teraz oliwy dodamy. Ze dwie łyżeczki. I dodamy kwasku cytrynowego. Ze dwie łyżeczki. Poczekamy teraz, aż się nam słonecznik ładnie upróży. Słonecznik już tutaj się robi. Wygląda elegancko.
Dobra, mamy słonecznik zrobiony. Teraz przechodzimy tutaj dalej. Tak wygląda ładnie. Jak prażony, to prażony. Teraz wymieszamy. I sałatka będzie gotowa. O. Mamy sałatkę gotową. Więc kochani, życzę smacznego.